Siema, z tej strony Sirbols. Dzisiaj wielkie wydarzenie dla wszystkich naszych kolegów, koleżanki, co mają sojusz swój i chcą spróbować się z kimś z sojuszu zmierzyć. Weszły tak zwane bitwy członków sojuszu, jakieś tam pierdoły. I teraz zobaczcie, wchodzimy w sojusz, członkowie, wybieramy sobie delikwenta, z którym chcemy się zmierzyć, na pięści powiedzmy. <laughs> Bierzemy Cleo, no i mamy jego drużynę i dajemy sobie bitwę. Tu wybieramy swoją drużynę i mamy przeciwnika drużynę. Siła drużyny, wszystko to samo co w najazdach, tak dalej. Dajemy atakuj. I tutaj teraz widzicie, nic się nie zmienia odnośnie tego, co jest w najazdach czy we wojnie. Wszystko jest to samo. Tak samo. Atakujemy się, walczymy. Tylko pamiętamy, pełen szacunek musi być do przeciwnika, nie wyzywamy się, jak ktoś przegra. Na minus tutaj idzie to, że my jako atakujący lub jako obrońcy nie widzimy kompletnie tego, czy pokonamy przeciwnika, czy nie. Przepraszam, jako obrońca. Czyli chodzi mi o to, że ja atakuję Cleo, wygrałem. Nie mam żadnego potwierdzenia dla Cleo, że wygrałem, poza takim małym screenem dla mnie, bo Cleo na przykład nic nie dostaje. Nic, na tą chwilę. Czyli tak naprawdę może być tak, że pokonamy Cleo, tak, trzema postaciami trzygwiazdkowymi. Powiem mu o tym, on się zaśmieje w twarz, pokaż dowód, no my screen zrobiliśmy dupa, bo on nic nie widział, tak? No, dlatego to jest jedyny minus, jaki znalazłem tutaj w tym wszystkim. Naprawdę, tylko taki minus jest. Walki są za darmo, mamy 5 walk dziennie około. 5, tak. Nie było odnowienia się nic, z tego co pamiętam. Wcześniej, po 24 godzinach jakoś to przychodzi, nam odchodzi. Więc to jest super, jeżeli chodzi o to, że mamy tyle walk. Co tu jeszcze było? No i co? Wszystko wygląda jak w najeździe, czy tam w wojnie, tak? Nie ma żadnych udziwnień, wszystko jest tak samo, jak widzicie.
Nic takiego tutaj się nie dzieje. Przyznam się szczerze, dzisiaj walczyłem z Cleo, ale z przyczyn losowych, tam SMS-y, maile, telefony przyszły, to już nie chciałem tego potem usuwać, żeby tam nie było, że upowszechniam kontakty moje komuś obcemu. To musiałem od nowa nagrać. <clears throat> Pierwsza wojna z Cleo, porażka, przyznaję się. Teraz walczę drugi raz, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. No. Wydaje mi się, że już teraz jest wygrana. I teraz każdy z Was może się zapytać, ale po co mi to, po co wiedzieć mi? A no to jest właśnie po to, żebyście wy, my mogli sobie ustawić lepszą drużynę obronną. Czyli coś nie zagrało, tak? Czyli załóżmy, tak ja mam na przodzie Kaszreka, na talencie, na tym kostiumie i Kaszrek mi zejdzie w pierwszej rundzie, powiedzmy. Czyli coś nie jest tak. Wiadomo, czasem klocki przyjdą takie, że każdy padnie w pierwszej rundzie. No ale mówię, no wszystko zależy od tego, jak ustawię drużynę obronną. Bo może ktoś nie wie coś. A tak sobie zobaczy, nawet na filmiku, jak ja teraz będę nagrywał, jak to wygląda ta jego drużyna obronna, jak ona się zachowuje, czy ona co robi tak. Ja też mam kilka pytań co do mojej drużyny obronnej i chciałbym się zapytać, dowiedzieć czegoś więcej, bo sam nie jestem do końca pewien. Mam przypuszczenia, ale jestem pewien. No i potem to tutaj z sojusznikami spróbuję przetestować. Ktoś tam będzie mi atakował potem. Poproszę i tyle. <clears throat> O, i proszę, Cleo przegrał. Nie powiem, jestem bardzo dumny z tego. <laughs> Ale klocki bardzo dopisały. Teraz walczymy z Gerdą. Dwa zielone. No nie zmieniam, walczę zielonym to zielonym. No, zielony jest najsilniejszym kolorem na tą chwilę. <clears throat> Nie mam silniejszego, to nie będę udziwniał sobie nic. Bo mówię, no to walka tutaj ta to jest po prostu trening, tak? Dla mnie, jak i dla innych sojuszników, żeby przetestować się, nas na przyszłość, tak? Po co mamy iść na wojnę czy na turnieje i potem kurczę przegrywać, bo coś nie dograło. A tutaj widzimy. Losowość co do klocków ta sama widzę, czyli lipa. <laughs> W większości przypadków. Kurde, nie to. No cóż, nie ma co marudzić, tak? No. Na tą chwilę wszystko jest tak, jak należy. Poza tym jednym błędem. Wiedziałem, wiedziałem, no kurde, no miałem takie przeczucie, że jak nie uleczę się, to na mnie zaatakuje. To satana, cholera jasna. Gerda, satanę musisz wyrzucić. Bardzo wkurzająca postać. <laughs> Kurczę, no tak fajnie było, ładnie szło i no właśnie. I standardowo, i się... Kurde, no musiałeś dobić, to jest Scarlett, musiałaś dobić mnie. Kurde, już po zawodach. No to Gerda wygrała. Więc tutaj widzicie, jak się zachowują wasi obrońcy. Dobra, i jeszcze z kimś jednym. Elvisem zawalczmy sobie. Nie zmieniam już nic tutaj, po prostu tak jest, tak chcę spróbować to. No wiadomo, jakbym zaatakował <clears throat> innymi klockami, mogłoby być trochę inaczej, tak? No ale mówię, jest zielony kolor jest najsilniejszy. No i dlatego zielonym zaatakowałem de facto. Nie będę wymyślał tam, że innym będę atakował, no bo każdy wiadomo, każdy z nas atakuje najsilniejszym kolorem, jaki ma. Więc atakujemy najsilniejszym, to atakujemy najsilniejszym. Na tą chwilę zobaczymy. Wiadomo, Elvis ma tutaj trójki. <clears throat> Trójki zbyt silne na czwórki wymaksowane nie są, no ale każdy ma w obronie to, co ma. No i co? I pyk. I praktycznie już po wojnie z koleżanką. <clears throat> No i co? Jak widzieliście, filmik krótki. Mamy tutaj tylko 5 ataków dziennie. Wykorzystana sparring, energia sparingu. Czy możemy kupić? Zupełnie zapasy. 100 diamentów kosztuje energia sparingu. 5, 100 diamentów. To jest chyba tylko po to, żeby jak ktoś naprawdę bardzo mu zależy na przetestowaniu drużyny walczącej swojej, tak czy obronnej przed kimś, żeby się przygotować przed samą wojną. No de facto, jak widzicie, bardzo fajne jest to, że możemy tutaj sobie wybierać przeciwnika, z kim chcemy walczyć i przetestować to. Przetestować naszą drużynę atakującą. Chociaż co do naszej drużyny atakującej uważam, że to samo możemy zrobić co na jazdach, tak?
Czy na najazdach, bo tak naprawdę w najazdach to samo jest to, co tutaj, czy na wojnie, więc tutaj tylko sprawdzamy się między sobą i do tego możemy testować się, że prosimy kogoś z sojuszników, zaatakuj mnie teraz, załóżmy, zobaczymy jak teraz to pójdzie, tak, albo teraz, teraz. Tylko musimy brać pod uwagę i wszyscy razem, że tutaj mamy tak zwane kolory klocków, tak jak normalnie, tak? Czyli jak klocki podejdą, to wszyscy polegną, a jak nie, to nie. Dlatego musimy uważać z zmianami drużyn obronnych. Bo raz klocki podejdą, każdy przegra, a trzy razy klocki nie podejdą, no i tyle. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. No i co? No i może w kolejnym filmiku jeszcze nagram taki filmik czy dwa z takimi rzeczami i z każdym się zmierzę, tak? Tylko już nie z czwórkami wymaksowanymi, tylko obligatoryjnie bym chciał siłę drużyny zaatakować podobną, tak? Żeby była tam różnica 100 czy 200 punktów. Żeby była <clears throat> równa walka. Tak, żeby każdy sobie z sojuszników mógł przetestować swoją drużynę obronną. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.